T V G dziewięć. Premier Tusk znowu się popisał. Zadaje pani haniebne pytania, usłyszała Ewa Kochanowska, wdowa po świętej pamięci Januszu Kochanowskim od Donalda Tuska. Karygodne słowa premiera padły po tym, jak Kochanowska zapytała się o bezpieczeństwo swojej córki w związku z obawami wyrażonymi w Brukseli przez litewskiego europosła Vytautasa Landsbergisa. Przypomnijmy, że w niedawnym publicznym wysłuchaniu w Parlamencie Europejskim w Brukseli Landsbergis, zszokowany informacjami przedstawionymi przez Martę Kochanowską, córkę świętej pamięci Janusza Kochanowskiego, powiedział: bardzo dokładnie naświetliła pani prawne machlojki w tej sprawie. Na miejscu pani wystrzegałbym się wypadku samochodowego. Słuchaj, Donald, nędzna kreaturo. Wdowa w takiej sytuacji, kiedy od ośmiu miesięcy nie może wyjaśnić śmierci swojego męża w, i to śmierci, no, no, można powiedzieć, na posterunku, ma prawo zadawać wszelkie pytania. A tobie, gnojku, twoją rolą, gnojku, chamie, jest na wszelkie najtrudniejsze pytania wdowy odpowiadać. Nawet jakby racji nie miała zupełnie. Ale akurat rację ma, bo to śledztwo to jest wielkie matactwo, a ty zrobiłeś wszystko, żeby tak było. I tyle na ten temat. E, haha, znaczy jeszcze tylko chciałbym pokazać rysunek, który no doskonale ilustruje sprawę. Premier wypowiada wojnę z terrorem wdów i sierot po ofiarach katastrofy pod Smoleńskiem. No cała, cała prawda o premierze, rządzie i rządzącym układzie.